No hejka, dzisiaj uciekamy przed powodzią. Nie mam pojęcia, czy i jak przyjął się poprzedni film, ponieważ gdy to nagrywam, to tamten odcinek nadal jest na etapie powstawania, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spodobał wam się, chociaż minimalnie. No a jeżeli nie, no to trudno. A i zanim przejdziemy do grania, chciałbym was poinformować, że ten odcinek jest nagrywany na innym sprzęcie, ponieważ mój ukochany trzydziestodwubitowy laptop, na którym grałem w Robloxa od prawie sześciu lat, wczoraj oficjalnie stał się niezdatny do grania w tę grę. Niezmiernie ciężko było mi się z tym pogodzić. Bardzo przykre, wiem. Także przechodzimy do odcinka. Okej, zobaczymy. Oczywiście nikogo nie ma. Bo po co? Tylko sobie wezmę ten. Hihi. I jak? Tu chodź. Wszedł i zniknął. Dobra, lecimy. No to jest chyba jakiś żart. Dobra, może sobie poradzę. Już widzę, że sobie nie poradzę. Ech. No trudno. Pierwsza gra boli najbardziej. No i co? No i czekamy. Mam pewne wątpliwości, czy we dwójkę damy sobie radę, ale... No może akurat. No dobrze, pierwszy etap za nami. Nie pamiętam, co się tutaj robiło. Ale idę na górę. Wskoczysz? O nie, nie wskoczę. Muszę tamtędy iść. Dobra. Zapomniałem się rozglądnąć. I, i drugi etap zaliczony. A tutaj co? A to prościzna. Widzę, że sam będę musiał wszystko klikać. W sumie nic nowego. O, a jednak nie sam. Dobra, cofam to, a jednak nie sam. Prawie spadłem. I hop siup. Teraz jeszcze wyklikać kod. I jest. Pierwsze zwycięstwo. Nie było w sumie aż tak trudno. Okej, co tym razem? Znowu łatwy. No dobra. Znowu we dwójkę.
Nieważne, jednak w pojedynkę. Może nie będzie aż tak źle. Teraz jak to powiedziałem, to pewnie będzie źle. Jak na razie idzie nam świetnie. Ale jak tylko zgubię drogę, to przestanie być świetnie. Czy ja tam doskoczę? Na szczęście. Gdzie ja idę? Czekaj, gdzie ja idę? Nie z tej strony. Nie z tej strony. Nie wiem, co powiedzieć. No trudno. Spróbujemy jeszcze raz. Ej, ludzie, poczekajcie na mnie. No co za... Co za... Dokończcie sobie sami. No nic, poczekamy sobie. Dobra, lecimy. Znowu we dwójkę. O nie, to ta mapa. Nie. Okej, idę od tej strony tym razem. Aha, teraz tam, okej. To dlatego tyle razy mi nie wychodziło. No i tym razem też nie wyszło. Najbardziej mnie martwi, czy ta dziewczyna sobie poradzi. Chyba dziewczyna. A już ja chciałem pochwalić. Nie no, widać było, że nie starczyłoby jej zupełnie czasu. Okej, dołączam się. I znowu my we dwójkę. Nie mam pojęcia, co robić, więc klikam wszystko. No co za dziadyga. W sumie należy mi się. Po tym jak ją zostawiłem. No dobra, spróbujemy solo. O ile mam nadzieję, że solo nie dojdzie do finału, tak mam nadzieję, że tym razem się uda. Przypominam, że nagrywałem ten odcinek jakieś dwa tygodnie przed Eurowizją. W sensie, że mi. Bo, bo to ten. Bo to nie Eurowizja. I mi się powinno udać. A nam w tym roku już niekoniecznie. Idziemy po płonącej drabinie. Idziemy po zardzewiałych mostach. Logika. To było proste jak bułka z masłem. I co? Udało się nam. Wszystko solo. Niczym Demi Lovato i Clean Bandit. Okej. To o co wybieramy? Głupio się pytam. Można, można. Tylko czy ona sobie poradzi?
Czemu by miała sobie nie poradzić? Okej, to pamiętam. No chyba by was coś. No i tego poziomu nie rozumiem. No i co dalej? Poświęcę się. Ech. Jak zwykle zostawiają mnie samego. Nie tylko w grach. No dobra, dajcie mi teraz jakieś wyzwanie może. O! Jakaś podróba tu chodzi. Dobra, gramy z podróbą. Gdzie on spadł? Aha. Taki Matrix. Papa podróbo. O nie, zostałem sam. Będzie dobrze. Albo i nie. No to se pochopsałem. W ogóle mało coś dzisiaj ludzi, tak nudno jest. Patrzcie, jesteśmy w trzy osoby. To się nazywa progres. Ja nic nie mówiłem. Klik. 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 Klikamy wszystko jak popadnie. O nie. No dobra, może przeżyjemy bez tego. I przeżyliśmy. Może jakaś zapasowa część. Nie no, ale do skakania to ja faktycznie mam talent. I po mnie. Dobra, weźmy pochodźmy, zobaczmy co tutaj innego jest. Jakie piękne wystroje.
To nie chcę.
To nie chcę. Uuu. Da się tu wejść. Co to jest? Gdzie ja wszedłem? Aha, aha, ja nie chcę. Weźmy spróbujmy.
Aha. Chyba coś nie zrozumiałem. Może tędy mam iść? Tak, tędy. No, faktycznie, wybór. Już mi się nie podoba. O nie, nie mam mojego skakadła, o nie. Sobie tak nie poradzę. No to się wykazałem skillem. A w ogóle nikogo już nie ma. Bez sensu. A w ogóle sam jestem. Dobra, dołączyłem jeszcze na chwilę na inny serwer i tu jest o wiele więcej ludzi, więc tu może być fajniej. Mam przynajmniej taka nadzieję. Bo zaraz się okaże, że gdzie kucharek sześć tam nie ma co jeść. Albo tam nie ma guzików do wciskania. Oko się na mnie patrzy. Zabierzcie je. Co z tego, że więcej ludzi jak i tak w trzech gramy. Co z tego, że więcej ludzi jak nam tak samo świetnie idzie. Cofaj się, cofaj się, cofaj się gościu. No i nie zdąży. Nieważne. Nie doceniłem go. Jej. Ktokolwiek to jest. Czekaj, gdzie dalej? Co dalej? Tak też można. A nie tak faktycznie trzeba było. Dobra, nieważne. No i co z tego, że więcej ludzi na serwerze jak tylko ja dochodzę do końca. To zabrzmiało dwuznacznie. Chciałem być sprytny, a skończyło się. No nie skończyło się. Chodźcie tu. Chodźcie tu. No i zostawili nas. No chodźcie tu, co tak stoicie jak słupy soli. Kręcicie mnie jak mikrofalówka. Powoli nas ubywa. O nie, to ten poziom, którego nie lubię, bo tu będzie tak w te i we w te. Dobra, zmieniam zdanie z poprzedniego filmu, jednak lubię ludzi. Znaczy nadal nie lubię, ale tutaj przynajmniej da się lubić. Jakkolwiek. Chociaż jedna wspólna ucieczka. Chociaż jedna współpraca. Chociaż jedna. No to może jeszcze jeden raz. Ilu tu nas jest?
Mało nas, mało nas do kliknięcia guziczka. A, jestem sam. No to super. O nie. Pomocy. Pomocy. Nie wyjdę stąd. Nie wyjdę stąd. I takim oto pozytywnym akcentem możemy zakończyć ten film. Gościu, nie lataj tu z maczetą. Mieczem. Czymkolwiek. Nie, tu jest dziwna kamera, idę na zewnątrz. No dobra. Pożegnamy się razem z Natanem. I sta dwójka. Albo i nie. Więc dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy film wam się podobał. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej. Trzymajcie się. I pa pa.